Witamy Was ciepło z Domu Kultury w Dobrodzieniu i zapraszamy do wysłuchania opowieści o kolejnej kolędzie, ale żeby sprawdzić o jakiej, to musimy zajrzeć do naszego kalendarza. Elfiku, co się kryje 20 grudnia? 20 grudnia, jeszcze tylko 4 dni. 20 grudnia mamy Ach, ubogi żłobie. To jest przepiękna kolęda, której teraz posłuchamy w wykonaniu uczniów i nauczycieli z Dobrodzieńskiej Szkoły Podstawowej. Zapraszamy serdecznie.
Ach, ubogi żłobie, cóż ja widzę w tobie? Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Droższy widok niż ma niebo w maleńkiej osobie. Zbawicielu drogi, jakżeś to ubogi, opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Opuściłeś śliczne niebo, obrałeś barłogi. Czyżeś nie mógł sobie w największej ozdobie obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć żłobie. Obrać pałacu drogiego, nie w tym leżeć żłobie. Przed Tobą padamy, czołem uderzamy, witając Cię w tej stajence między bydlętami. Witając Cię w tej stajence między bydlętami.
Ach, ubogi żłobie, cóż ja widzę w tobie? Taki jest długi tytuł tej kolędy. Zwróćcie uwagę, kto opowiada o bożonarodzeniowej nocy w tej XVIII-wiecznej pieśni. Nie jest to obserwator patrzący z boku, ani my, wierni, śpiewający. To ktoś, kto mówi, cóż ja widzę w tobie, pyta. Najpewniej to jedna z wielu osób, które przyszły powitać Jezusa w Betlejem. Nic o niej nie wiemy. Może to być pasterz albo ktoś zupełnie przypadkowy. W każdym razie z całą pewnością chce, żebyśmy spojrzeli na te wydarzenia jego oczami.
Wyobrażamy więc sobie, drogą idzie szybko jakiś człowiek, przejęty i niespokojny, bo właśnie dotarła do niego przedziwna wiadomość. Zasłyszał gdzieś w mieście albo na szlaku prowadzącym do Betlejem, że narodził się Zbawiciel. Może pierwsi pasterze powracający ze stajenki powiadomili go o tym, tak jak i wszystkich innych ludzi mijanych w drodze do miasta i na pastwiska. Z daleka człowiek ten widzi zgromadzenie niespotykane w tym miejscu. Ludzie tłoczą się przed wejściem do zwykłej groty, z której jednak bije całkiem niezwykły blask. Z łomocącym sercem zdyszany przybysz przeciska się naprzód pomiędzy zrębami, którzy wyciągają głowy, żeby zobaczyć jak najwięcej i rozmawiają ze sobą przyciszonymi głosami. Nowo przybyłemu człowiekowi udaje się wreszcie stanąć z przodu i pierwszym uczuciem, jakie go ogarnia, jest nieopisane zdumienie. Co ja widzę? Pyta sam siebie, jak gdyby nie dowierzał własnym oczom. Dociera do niego, że wieść, którą posłyszał od mijanych pasterzy, jest prawdą. Zachwyca się i wzrusza widokiem noworodka, który przecież jest Bogiem. Oprócz zdumienia brzmi w tej kolędzie wdzięczność i czułość. Człowiek, który przygląda się żłóbkowi, dziwi się, że Jezus opuścił śliczne niebo, a na miejsce swojego objawienia wybrał biedny żłóbek z sianem. Przecież, myśli, Bóg mógł sobie wybrać dowolne miejsce na ziemi, każdy pałac, a wybrał ubogą stajenkę. Zauważcie, że widok maleńkiego Jezusa w żłóbku tak pochłania naszego obserwatora, że nie dostrzega on Maryi i świętego Józefa, ani nawet aniołów, które na pewno jeszcze ciągle krążą wokół groty. Nie zauważa ludzi, którzy przybyli oddać pokłon dzieciątku. Jego wzrok skupia się wyłącznie na nowonarodzonym Zbawicielu. Tak jakby nie mógł oderwać od niego oczu. Jest tak zahipnotyzowany. Jednocześnie odczuwa tak wielkie wzruszenie, jest tak przejęty, że płacze, zupełnie nie panując nad emocjami. Podobnie jak wszyscy wokół. Dopiero w zakończeniu przybysz zaczyna mówić nie ja, tylko my. Tak jakby stojąc wśród tłumu, poczuł się nagle częścią wspólnoty. Przed tobą padamy, czołem uderzamy, mówi w imieniu wszystkich zgromadzonych. Prosi o łaskę i wybaczenie grzechów i składa swoje najpewniej skromne podarki. Dopiero teraz zauważa, że choć raczej przypadkowo, oprócz ludzi przy żłóbku znajdują się bydlęta.
Według większości znanych nam przedstawień Matka Boska podróżowała na osiołku, kiedy wraz z Józefem zmierzali do Betlejem i kiedy potem szukali miejsca w gospodzie. Jeśli tak było rzeczywiście, to osioł musiał zostać z nimi w stajence. Co do wołka, nie wiadomo. Zapewne już tam był, kiedy Maryja z Józefem weszli do groty. W Ewangeliach opisujących narodziny Chrystusa nie ma mowy o zwierzętach, ale istnieje pewien apokryf. Apokryf to księga opowiadająca o zdarzeniach biblijnych, której nie włączono do Biblii, ponieważ nie uznano jej za tekst powstały z natchnienia Ducha Świętego. Apokryfów jest wiele, ale w jednym z nich, zwanym Ewangelią Pseudo-Mateusza, opisano, jak wół i osioł oddają hołd Jezusowi. Czy można wierzyć, że tak było rzeczywiście? Może to tylko wyobrażenie autora, a może nawiązanie do starotestamentowej księgi Izajasza, w której napisano: wół rozpoznaje swego pana i osioł żłób swego właściciela. Może bydlęta tradycyjnie umieszcza się w stajence ze względu na ich symbolikę. Wół oznacza siłę, potęgę, naturę. W wielu kulturach wierzono, że odpędza on złe moce, jest zwierzęciem silnym, a nawet świętym. W Biblii także pisze się wiele o wole jako o zwierzęciu czystym, ofiarnym. Dodatkowo jest on atrybutem, czyli znakiem rozpoznawczym świętego Łukasza Ewangelisty. Osioł z kolei był zwierzęciem szanowanym na wschodzie. Pojawia się w Biblii w różnych miejscach. Matka Boska podróżowała na nim nie tylko przed narodzeniem Jezusa, ale także później, kiedy cała rodzina uciekała przed królem Herodem do Egiptu. Na osiołku Jezus wjechał triumfalnie do Jerozolimy niedługo przed ukrzyżowaniem. Dopiero w kolejnych wiekach, głównie z winy popularnych bajek zwierzęcych, przypisano osłom negatywne cechy, takie jak upór, lenistwo czy głupotę. Podczas gdy w rzeczywistości osły są wytrwałe, pracowite i niewybredne. Jedno pozostaje pewne. Stajenka to schronienie dla zwierząt, więc jakież bydlęta powinny się w niej znajdować. A skoro Jezus narodził się jako Pan wszego stworzenia, dobrze, żeby powitały go również i one. Nie dowiemy się pewnie już nigdy, czy wołek z osiołkiem naprawdę witały Jezusa, ale myślę, że większości z nas stajenka betlejemska bez nich wydawałaby się niepełna. Poza tym, kto wtedy chuchałby na dzieciątko i ogrzewał je w chłodzie grudniowej nocy? Wół i osioł po prostu były tam potrzebne. Dziękujemy Wam pięknie za wysłuchanie tej opowieści kolędowej i czekamy na Was jutro, 21 grudnia, bo Wigilia już tuż, tuż. Do zobaczenia.